New game. Are you sure you want to start a new game? Yes, I'm sure, bo w sumie nie mam co innego kliknąć, nie? Jakby mogę tylko continue, a to znaczy nie mam z czego kontynuować. Szef. 6:48. Ring, ring. Chłop co piwo se popija, normalnie ja. <coughs> No, szef ten... Myślałem, że w końcu przestanie dzwonić. Czego tym razem chce o tej godzinie? Trzy kropki. Hej, szefie. Hej, Nick, mam nadzieję, że dobrze się trzymasz. Ta, no. Cieszę się. Dla mnie też było... U mnie też spoko. Może tak. Więc... Czemu do mnie dzwonisz? A, racja. Myślałem, że zrobisz mi przysługę. Nie zapomniałeś o Percy's Playhouse, prawda? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Cóż, biznes nie był tak bardzo ciekawy jak od kiedy cię zwolniłem, coś takiego. Nie, nie zwolniłem, laid you off. No, uznajmy, no, tak, znaczy dam mu wolne, od kiedy dałem ci wolne, o. Musiałem zamknąć miejsce na następny tydzień. Ale są plany, żeby zniszczyć cały budynek w piątek rano. I naprawdę nie chcę żadnych chuliganów, którzy się tam będą włamywać i kraść to, co bardzo cenne. Chcę, tak szczerze, to chcę je sprzedać przez ten tydzień. Tak naprawdę. No. Więc czy mógłbyś popilnować Percy's do piątku? Zajebisty kalendarz. June, to jest chyba czerwiec? Czerwiec, lipiec, coś takiego.
Drugiego miał randkę. O trzeciej płakał. O czwartej próbował być lepszy. O piątej znowu cry more, cry, cry more. To jest jak ten mem, ten. Lay down, try not to cry, cry a lot. 11 miał bingo z babcią. O 20, znaczy 20 mu <coughs> o 20 mu się kończy subskrypcja, znaczy członkostwo na siłowni, a o 23 ma lunch z Johnem. Nie musisz robić nic ważnego, musisz tylko siedzieć i zostać do rana. I może jakieś dodatkowe, bonusowe prace. Co ty na to? Trzy kropki. Zastanowienia. Nie, <coughs> nie jestem pewien, co będę z tego miał. O, 250 dolarów. I jeszcze ewentualnie może dorzucę jakiś darmowy koszyk podarunkowy, kosz podarunkowy. Zapaliły mu się oczy. 250, ile to jest 250 dolarów na polskie? Z tysiak co najmniej. No i kosz. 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 No i kosz podarunkowy to też jest coś. Okej, spoko, zrobię to. No nie może być aż takie złe. Świetnie, możesz zacząć dzisiaj w tej nocy. Idź do Persis przed 8 po południu, a wyjaśnię ci więcej rzeczy, kiedy będziesz w swoim biurze. No, before you begin, view the tutorial. Czemu nie? Zobaczmy tutorial. Ej, fajnie się ta gra zapowiada. Bardzo fajnie. Jesteś teraz w głównym biurze. Tutaj będziesz przez główny czas swojej zmiany. Nie martw się.
Nie musisz tutaj być aż tak długo, ale na razie spróbuj znaleźć pudełko z twoim wyposażeniem. To jest to, no. Okej, dobra. Nice. W twoim pudełku powinieneś znaleźć Pal Percy i Pal Boya. Najpierw ogarnijmy Pal Percy'ego. Włącz go i pokażę ci, jak to działa. Aha, tutaj klawiatura jest, Jezu. Pal Percy. Okej. A faktycznie Tamagotchi, ty. Świetnie. Pal Percy jest twoim najbardziej ważną rzeczą. Żeby przejść noc, musisz napełnić Happiness Bar, który jest pod Persim do pełna. <laughs> Żeby to zrobić, musisz albo go nakarmić, zakończyć jego pragnienie i grać w nim w gry, no w grę. Play him catch, no, rzucanie mu piłki. Pozwolę ci przetestować wszystkie trzy, ale nie możesz. Aha, czekaj. I'll let you test out any three you choose, but you can't always choose the same ones. Aha, dobra. Jezu, to. O Boże! Dobra. Aha! O Boże, to tak działa. Okej. Aha. Zapomniałem wspomnieć, że kiedy będziesz zaniedbywał Percy'ego przez dłuższy czas, będzie się upominał. Kiedy będzie się upominał, będzie się właściwie się upominał, że albo na ciebie krzyczał. Zrób jakikolwiek task. Aha, dobra. Żeby tylko, okej.
Okej. Tak to działa. O Jezus Maria. Faktycznie jebane Tamagotchi. Świetnie. Teraz możemy iść do Vital Toola twojego Palboya. Otwórz to <coughs> i możemy przejść przez jego prawdopodobnie oczywiste featuresy. Palboy. Aha. Kamery basically. Wow. Damn. Palboy umożliwia ci patrzenie na cały budynek przez awkwardly rozsytuowane kamery ochrony. Przez chwilę zapoznaj się ze swoim otoczeniem, sprawdzając różne kamery na mapie. Aha, czyli jest ich 6, okej. Tutaj jest main stage. Tutaj jest chuj wie, co to jest. Jakiś kantorek czy coś. To jest... Też chuj wie, co to jest. To jest jakiś <laughs> vent, to pewnie jakiś hall czy coś takiego. A, bo ten vent prowadzi do mnie w ogóle. Spoko, fajnie. Tu jest drugi vent, który też będzie prowadził pewnie właśnie, który też pewnie prowadzi właśnie do mnie, patrząc po tym. No i to randomowy ten. Też tu jest drugi kantorek praktycznie. A tu jest chuj wie. Okej. Kamery są useless do nocy trzeciej. Okej, dobrze wiedzieć. Dobra robota. Twoje narzędzia są bardzo ważne do twojego przetrwania. Są kluczowe w ogóle. I służą jako świetny defense. Dwie kukły będą przychodzić z dwóch stron ventów, które są obok ciebie. Follow the prompts when ready to learn how to defend from them. No to czyli po prostu right, aha, dobra, right click. No i co? Keep a tool down, what? What? A.
Aha, dobra. Okej, czyli jak na łosia muszę zakładać kamery albo Tamagotchi, a na kota nie. Okej. To powinno być wszystko. Mam nadzieję, że uda ci się że ci się uda. Zwłaszcza, że znasz już podstawy. Druga połowa twojej służby? Zmiany? Zacznie się i będzie kontynuowana, kiedy Pal Percy będzie w pełni podłączony na fully content for the night. Good luck. Okej. I to Monday. Okej. Nie ma tutaj systemu tego. Okej. Okej, czyli muszę chyba. Aha. Tamagotchi. O! O! Hi, how are ya? Okej. Okej. Aha, dobra. Okej. I get it. To jest łoś. Dobra, git. Hider. Dobra. No faktycznie kamery useless. Bo to słychać. Słychać, skąd przychodzą.
No i wiecie, kamery są useless, tylko trzeba robić Tamagotchi. No i git. I jak zrobisz Tamagotchi na ten, no to masz shift complete. Okej, spoko. Fajnie. Now it's time to play? Aha! <coughs> Click anywhere to exit sleep mode. Aha. Match the selling price of the animatronics to the same as the offer below it? Aha. E? Nie, bo jakby zaczęło mi to w ogóle. Aha. Chcesz usłyszeć, klikasz E. Aha. But if you hear anything, use E to high. Aha, ale to. Percy, a to muszę akceptować za to samo. Czekaj. Reject. Dobra. Aha. Czyli muszę rejectować i wpisywać numerkę, dopóki nie będzie ten. Dobra oferta. Wow. O, dobra. Okej. Okej. I get the point. 90. 3, 3. Nie. 63. Nie. To. Los. Zuter. Okej. Jezus Maria, ilu ich jest? Ech. Okej. I get the point.
O nie. No poważnie? Not cool. Not cool, not cool. Aha. Czyli jest trudniej co połowę task. Okej, dobra. I kinda get it. Nie! 3, 4. Super, dobra, jest sprzedany, teraz jeszcze tylko ten. Zostaw mnie, kurwa! Chcę cię sprzedać! Chcę cię sprzedać! To brzmi bardzo sus w kontekście chcę cię sprzedać. Jak taką sukę trochę. Typowo, ale okej. I guess so. 5, 7, 8, 5. Dobra, git, done. Udało się, Jezu. Dobrze, że jest. Aha! <coughs> Ale że F! No fucking way. A. O nie. Ech. Czekaj, Simon Says Machine jest używane naprzeciwko farmerze Felixa. Masz the machine the color of his eyes, okej, do jego oczu. Uważaj na alert nad QUI button. Jeżeli zauważysz pudla na zewnątrz swojego tego. Aha. Okej, dobra. A to gdzie jest ten farmer Felix niby? Aha.
Dobra. A idzie faktycznie. Dobra. Tutaj muszę nie być. To będzie szedł mus, to akurat mogę robić. Dobrze, że to jest takie łatwe dosyć. Żółte. Słyszałem Wenta. Chyba. No dobra, mogę, okej. No, bardzo fajna. Dużo fajnych mechanik jest takich. No, takich bardzo, które. Takie, które, <clears throat> no. Co ma? Niebieskie. Dobra. Ending zmienia grę o 360 stopni, kurde. Now time to play. Time to earn that extra. <laughs> Co? <coughs> Co? Atak kosmicznych psów. No. Move left, move right, shoot, pause, look behind. Jezus Maria. Boże. Okej. Aha. O Jezus.
No to nie fair. To jest... Dobra. Tema, aha. Bama, banana kadobera. Aha. Okej, dobra. Okej. Makes sense, I guess. A, dobra, okej. To wiele tłumaczy. No ty skurwysynie. A, muszę mu pobić high score'a. Najgorsze jest to, że tą grę trzeba jeszcze pauzować. O, nie zdążę, kurde. Nie, tego mi się nie opłaca. Skurwysynie! Not cool! Aha. Dobra. I get it. Wygram, kurwa! Nie ma chuja! I'm not letting that.
Nie ma kurwa, wygrywam to. Right now. Nie ma, że nie. Zostało mi tak mało. To już jest win for me. Aha. Aha. Nie wygrałem. No i w pizdu, i nie wygrałem. No i chuj. Ale jaja. <laughs> Nie wygrałem. Aaaa!